Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z rozkładem pod tytułem Czy wrócicie do siebie? Moi drodzy, ja nagrywam ten filmik, dlatego że zostałam o niego poproszona przez kilka osób. Natomiast chcecie, to nagrywam. Natomiast pamiętajcie o tym, że taki akurat temat jest bardzo wrażliwy i drażliwy, dlatego że to są bardzo indywidualne kwestie i powiem szczerze, że no nie powiedziałabym, że wszyscy, którzy tutaj usłyszą jakiś konkret, będą ten konkret w życiu mieli, dlatego że to jest, wiecie, no za dużo Was jest, żeby tutaj osoby wszystkie znalazły siebie w tym czytaniu, więc prosiłabym, żebyście naprawdę z dużym dystansem podchodzili do tego odczytu, dlatego że to jest naprawdę czytanie kolektywne, żebyście sobie sami krzywdy nie zrobili tym, że uwierzycie w to, że wróci i będziecie trzymali się tej myśli, a później się okaże, że tak naprawdę w Waszym przypadku może być to na przykład niemożliwe albo nie zadzieje się to w wybranym czasie. Więc generalnie uważajcie, tak? Uważajcie z przyjmowaniem takich czytań, akurat o takiej tematyce. Dobrze, moi drodzy, jeszcze tylko powiem jedno, bo powiedziałam, że jak będę się zbliżała do końca tej promocji dla singli, to powiem. Już powolutku kończę zbierać zamówienia od Was na to czytanie dla singla, dlaczego jesteś sam, jakie masz przeszkody, blokady, że jest taki stan rzeczy. Już powolutku kończę, dlatego że po pierwsze już dość sporo tych zamówień jest, a po drugie, jak Wam ostatnio mówiłam, to nie lubię długo siedzieć w jednej tematyce, bo po prostu już mnie gdzieś tam niesie do innego tematu. Więc już końcóweczka, dosłownie kilka osób jeszcze mogę na tą promocję dla singla przyjąć. Jeżeli ktoś jeszcze jest zainteresowany, zapraszam do kontaktu oliana777@wp.pl. Tam patrzymy, jakie masz blokady i przeszkody, dlaczego jesteś sam, dlaczego taki stan rzeczy w Twoim życiu teraz jest. Natomiast, moi drodzy, dzisiaj właśnie skupimy się na energii czytania pod tytułem Czy wrócicie do siebie? I wpadłam na taki pomysł, że dla kilku osób mogę jak najbardziej też takie czytanie zrobić, bo nie mam go w cenniku, takiego konkretnego czytania nie ma, więc okazjonalnie mogę, że tak powiem, zrobić takie czytanie dla kilku osób, no maksymalnie 8 osób mogę przyjąć, więc jak ktoś jeszcze byłby zainteresowany, znaczy nie jeszcze, <laughs> tylko jak ktoś w ogóle byłby zainteresowany, żeby Wam sprawdzić już Wam konkretnie, indywidualnie, czy wrócicie do siebie z kimś, z osobą, której datę urodzenia mi podasz, to oczywiście dla kilku osób takie czytanie mogę zrobić i będzie ono kosztowało 55 zł. No taka promocyjna cena. Wiadomo, że tam nie dostajesz tylko odpowiedzi, czy tak, czy nie, tylko dostajesz też okoliczności energetyczne, które się pokazują, więc to nie jest takie, wiecie, wrócicie do siebie, no tak, no nie i koniec. Nie, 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 no to będzie wszystko to, co karty na Wasz temat będą chciały i odnośnie tej sytuacji pokazać. Więc jeżeli ktoś jest z kolei takim odczytem zainteresowany, to też zapraszam do tego samego, do kontaktu pod ten sam adres oliana777@wp.pl. Dosłownie dla kilku osób takie czytanie mogę zrobić przy okazji tego odczytu. Dobrze, moi drodzy, teraz zajmujemy się już wyborem. Macie 3 karty wyboru, patrzycie i do 3 sekund wybieracie tą, która jest na dzisiaj Twoją decyzją. No dobrze, patrzymy więc, co tutaj wyjdzie nam, moi drodzy. Rybkę wybraliście, więc patrzymy, czy ona się okaże Waszą złotą rybką, czy też nie. Trójka wody, ósemka powietrza i król ognia. Patrzymy, tylko sobie tu ładnie rozłożę, żeby cokolwiek było widać na wizji. Trójka wody, ósemka powietrza i król ognia. Powiem tak, jeżeli tutaj ktoś coś zrobi, no to byłaby nawet szansa, żeby do siebie wrócić. Ale problem jest w tym, że nikt tutaj nic nie robi i nikt tutaj może nic nie zrobić. Wiecie, jeżeli po jednej ze stron jest uparciuch i po drugiej ze strony jest uparciuch, no to te dwa uparciuchy mogą się nigdy do siebie nie odezwać. I generalnie ja Was nie namawiam, żebyście się odezwali, odezwały do tych osób, dlatego że akurat to może z Tobą akurat nie rezonować, prawda? A później się okaże, że te odezwanie się Twoje zrobiło więcej szkody niż to warte. Moi drodzy, ewidentnie jest pokazane dla niektórych, że może mogłoby się coś zadziać, może mogłaby ta energia na nowo, że tak powiem, poruszyć się, ale nikt tu nic nie robi. Ósemka powietrza, czyli tak naprawdę Ktoś nie wie, czy może coś zrobić, albo też tutaj duma pycha, wiadomo. Zależy, co tu się stało. No wiecie, też nie jestem w stanie indywidualnie, znaczy powiedzieć konkretnie, jeżeli jesteśmy na czytaniu ogólnym, ale są różne wersje tego rozkładu dla jedynki. Pierwszy to jest taki scenariusz, że nikt się tutaj nie odezwie, bo po jednej i po drugiej stronie jest pycha i duma i nikt pierwszy ręki nie, że tak powiem, nie wyciągnie albo nie zaproponuje nic. A druga sprawa jest taka, że jeżeli na przykład macie do czynienia z osobą, która ma już kogoś i tu jest kwestia wyboru między tobą a tym drugim człowiekiem, czy tam kobietą, czy mężczyzną, to tu jest powiedziane, że ta osoba nie podejmie żadnej decyzji, dlatego że ona nie wie. Wtedy, jeżeli jest trójkąt, to ten trójkąt jest trudny dla człowieka, który w nim jest, bo on jest między młotem a kowadłem. Z jednej strony trójka wody, z drugiej strony król ognia. Czyli jeżeli pytacie o osoby, z którymi byliście w takiej konfiguracji, to ten człowiek nadal nic nie podejmie, bo on nie wie, on po prostu nie wie, on i chce mieć jedno, i chce mieć drugie i tak naprawdę jest mu tak najwygodniej, a jeżeli któraś z pań, czy tam któryś z panów będzie kazał tej osobie coś wybierać, to ta osoba nie będzie wiedziała, rozłoży ręce i wyboru nie będzie żadnego. Natomiast jeżeli jesteście oboje wolni, to tak jak mówię, tutaj obawiam się, że nikt nic nie zrobi, nikt nic nie zapoczątkuje i nikt nie wyjdzie z inicjatywą, przez to no, nie będzie powrotu, nie będzie powrotu, bo nikt nic nie zrobi. Powiem Wam szczerze, że u niektórych jest taka sytuacja, że godność komuś nie pozwala się odezwać i łatwiej mu jest pójść i kogoś nowego poznać w Królu Ognia, czy tam jej, aniżeli odezwać się do Was, nawet jeżeli są uczucia i emocje, ale godność, ale coś się zadziało takiego, że ktoś nie może się przemóc, żeby pierwszy się odezwać, bo godność, wiecie, o co chodzi. Mimo że tutaj może być przywiązanie do Ciebie, może być niekiedy naprawdę uczucie, mogą być ciepłe uczucia w trójce wody, ale też jest ta ósemka powietrza, wiecie, nie do przejścia. Ósemka powietrza jest przeszkodą, która pokazuje, że tak naprawdę no ktoś albo się obawia cokolwiek zrobić, bo nie wie, czy druga strona by to odwzajemniła, czy by chciała powrotu, albo po prostu duma pycha nie pozwala. Czyli coś się zadziało, pokłóciliście się bardzo mocno, czy tam coś się zadziało innego i ani jedno, ani drugie się nie odezwie. No to jeżeli taka energia w takim stanie pozostanie, no to nie będzie powrotu. No nie będzie powrotu ewidentnie i wtedy scenariusz jest taki, że prędzej czy później po jednej ze stron ktoś sobie kogoś znajdzie nowego w Królu Ognia.
Więc moi drodzy, no złożona ta jedyneczka, ale no tak jak Wam mówię, zawsze przy jednej z grup może być kilka podgrup, wiecie, dla różnych osób. Dobrze, patrzcie, dwójeczka, wybraliście co? Wybraliście zupę pomidorową. No to patrzymy, co ta zupa Wam powie. Czwórka ognia, gwiazda i rycerz ognia. No tak, tu powinniście do siebie powrócić. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim macie kartę gwiazdy, czyli niektóre osoby z Was są relacjami przeznaczeniowymi. Pamiętajcie, że przeznaczeniowa relacja to nie musi być docelowa, tylko taka, która musi zaistnieć w Waszym życiu, bo jest taki plan, bo coś razem musicie zrobić przez parę lat albo parę miesięcy i tak dalej. Niekiedy przeznaczeniowe związki są do 10 lat na przykład, prawda? Nieraz do 15, ale nie zawsze jest to docelowa relacja. Pamiętajcie o tym, że docelowy a przeznaczeniowy to są dwie zupełnie inne nazewnictwa. Natomiast co tu jest jeszcze powiedziane? Uważam, że tutaj będzie duże szanse na powrót. Rycerz ognia mówi o tym, że ktoś zrobi ten krok i ktoś po prostu tutaj zainicjuje ewentualność takiej sytuacji. Natomiast czwórka ognia mówi o tym, że jeżeli Wy mówicie, pytacie o byłych małżonków, byłe żony, byłych mężów, albo o partnerów byłych, z którymi, ja nie wiem, macie dzieci albo razem mieszkaliście, jakaś stabilizacja była w każdym bądź razie, tak? To tu tym bardziej będzie powrót. Jeżeli się rozsypała rodzina albo związek, gdzie było dziecko, to tutaj duże szanse, że ten ktoś powróci, że ktoś, znaczy powróci, będzie chciał powrócić. A czy przyjmiecie, czy oni Was przyjmą, nie wiem. Ale tutaj rzeczywiście no, są dobre, przychylne, że tak powiem, energie. No, w niektórych przypadkach może być tak, że ktoś po prostu będzie brał pod uwagę dobro dziecka i dlatego powróci. No ale nie pytamy w głównym tutaj zapytaniu, jakie będą jakieś tam ukryte motywy, tylko po prostu pytamy, czy wróci, czy nie wróci. Więc moi drodzy, uważam, że wróci, uważam, że szanse są, szczególnie dla rodzin, które się, że tak powiem, rozsypały i są dzieci, albo po prostu ktoś tworzył rodzinę i nawet i bez dzieci, ale była pewna stabilizacja, która tworzyła pewną właśnie taką, jak to się mówi, taki filar, tak, bezpieczeństwa i filar stałości i rutyny pewnej w życiu. Co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że tak naprawdę No tutaj powrót może być nawet nie, znaczy nie chcę mówić niedługo, bo wiecie, ktoś pomyśli, o, w przyszłym tygodniu powrót. Nie. Uważam, że tutaj nie będzie ten powrót w latach, tylko uważam, że do roku czasu ten powrót może być. Czyli no dość taki chyba bliski termin, jeżeli chodzi o całe nasze życie, no to ten rok to jest raczej chyba taki no bliski termin, tak mi się bynajmniej wydaje i w taki sposób bym to zrozumiała. No dobrze, to wszystko, moi drodzy. Nie będzie to długi odczyt, dlatego że mam czytania prywatne, więc one są teraz priorytet, tak? <laughs> One są w trybie priorytetowym. Dobrze, patrzcie, co tu wybraliście. Sobie wybraliście zamek na fosie. Patrzymy, co ten zamek... O, moi drodzy, nie powinnam tutaj, że tak powiem, już pokazywać poprzez swoje reakcje, jakie są karty, ale karty są przepiękne. Królowa ognia, dwójka wody i król wody. No, czegoś piękniejszego nie widziałam. Generalnie tak. Przede wszystkim ogromna pasja. Na pewno tej osobie się... Przepraszam. Tu na pieska musiałam spojrzeć. Na pewno tej osobie się bardzo podobasz. Jest duże być może przyciąganie fizyczne albo było wtedy, kiedy byliście razem. No i tutaj powiem szczerze, że no, cały czas się podobasz tej osobie. Cały czas ten poziom atrakcyjności jest niezwykle wysoki. Dwójka wody, moi drodzy, to są bratnie dusze po prostu. I nie doszukujemy się tu już karmy czy nie karmy, dlatego że po pierwsze karmę tu nie widzę w tych trzech kartach, a po drugie nie wszystkie bratnie dusze, które wchodzą w nasze życie, od razu przychodzą z karmą. No moi drodzy, to tylko niektóre bratnie dusze wchodzą z nami w relacje karmiczne, a dużo jest osób, które są naszymi bratnimi duszami, ale z tego poziomu nie wchodzą w nasze życie, czyli karmy nie ma, jest po prostu normalna relacja bratnio-duszowa. Przy tym kontekście no, damsko-męskim, no to to jest piękna zawsze relacja. Jeżeli bratnie dusze bez żadnych karm wchodzą w relację damsko-męską bądź po prostu romantyczną, bo też są różne mieszane energie, no to powiem, że to jest piękna miłość, tak? Bratnio-duszowa, bez żadnych, nie wiem, zależności karmicznych i tak dalej. To jest naprawdę piękna miłość, która jeżeli przetrwa, może być najmocniejszą miłością i najpiękniejszą miłością w życiu. Natomiast Król Wody to jeszcze jest spotęgowanie tego, że między wami albo już była miłość, albo ta miłość tak naprawdę będzie rosła w siłę. Dlaczego mówię albo była, albo będzie? No bo różne mogliście mieć staże tej relacji. Mogliście być z miesiąc ze sobą, mogliście być paręnaście lat, więc te osoby, które były krótko, no to raczej w mniejszym stopniu te uczucia już zdążyły się rozwinąć, prawda? Natomiast moi drodzy, no tutaj jeżeli jesteście bratnimi duszami, czyli znacie się nie od jednego wcielenia, tylko od kilku bądź kilkunastu, no to tutaj też jest takie Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Zawsze bratnie dusze mają ze sobą połączenie takie niewidoczne dla oczu, takie, powiedziałabym, mistyczne, takie wyjątkowe, takie no, duchowe, na poziomie duchowym, na poziomie energetycznym. Takie osoby zawsze mają ze sobą połączenie, dlatego że nie da się, wiecie, tak, że tak powiem, usunąć na poziomie energetycznym wszystkich odczuć i emocji z poprzednich żyć. Oczywiście to nie będzie tak, że Wy będziecie pamiętać, co Was łączyło kiedyś, ale w energii pewne rzeczy zostają. Szczególnie jeżeli są osoby, które doskonale się znają na energii, bądź są wysoko wrażliwe na tyle, że też odczuwają energię dość mocniej, to są zazwyczaj osoby wysoko wrażliwe, tak? Które na przykład mają jeszcze dodatkowo jakieś pojęcie o energii. Wtedy naprawdę takie osoby mogą być bardzo, powiedziałabym, bardzo czułe, wyczulone na energię. I jeżeli masz też zdolności nadprzyrodzone, to też niektórzy widzą wcześniejsze wcielenia, wiadomo. Natomiast, moi drodzy, generalnie może być tak, ale to już mówię tak jako ciekawostkę, że jeżeli na przykład patrzysz na osobę, z którą jesteś i która jest Twoją bratnią duszą, która jest już nie jedno wcielenie z Tobą, to nieraz może się nakładać na tą osobę, na twarz tej osoby inna twarz. I często jest tak, że jeżeli się tak dzieje, to Ty po prostu widzisz tą twarz z poprzedniego życia tej osoby, z poprzedniego wcielenia. Ale to już mówię, no bardzo specyficzne rzeczy i rzeczywiście tak się dzieje, ale no nie u wszystkich, dlatego że to są jakieś tam określone warunki, okoliczności, gdzie to się zadzieje i że w ogóle ta osoba to zauważy, prawda? Ale są takie, przepraszam, ale są takie przypadki, że rzeczywiście możesz widzieć jak gdyby niekiedy zupełnie inną twarz osoby i naprzemiennie. I to jest właśnie widzenie tej osoby twarzy z poprzedniego życia. Dobrze, co tutaj jeszcze widać? No moi drodzy, generalnie tutaj uważam, że naprawdę możecie super mocny i super szczęśliwy związek tutaj stworzyć, jeżeli wrócicie do siebie, jeżeli akurat jesteś w grupie trzeciej i Ciebie to spotka i z Tobą to rezonuje, no to naprawdę piękna relacja przed Tobą. Piękna relacja, duża miłość, duże spełnienie, dużo szczęścia, dużo takiego, powiedziałabym, odczuwania siebie nawzajem z racji bratniej duszy, prawda? No i też więzi fizyczne, królowa ognia. Tutaj też, wiecie, ta druga strona dość mocno się też pokazuje, czyli fizyczność, atrakcyjność, przyciąganie, pożądanie, czyli to, że tak naprawdę odczuwacie siebie na każdym poziomie. No naprawdę piękna, piękna tutaj jest historia dla grupy numer 3. Jeżeli z kimś to będzie rezonowało, to naprawdę super, to naprawdę super i niektórzy już mogą odczuwać, że akurat z nimi to na pewno rezonuje.
Ale tak, tutaj bardzo duże szanse na powrót. Kiedy? No to ciężko powiedzieć, bo wiecie, tutaj Was jest dużo i akurat dość... Znaczy powiem tak, tu akurat jakoś mocno mi się nie pokazuje okres, w którym to mogłoby być. W dwójce mi się czas pokazał, u Was nie do końca, więc powiem szczerze, że być może to jest tak zróżnicowane, że akurat w trójce nie dało się tego czasu pokazać. Zresztą wiecie, no, określenie czasu nie do końca jest czymś, co się utrzyma, dlatego że elementy z zewnątrz wpływają na to, czy coś się przesuwa, czy coś przyspiesza. Wy też poprzez swoje działanie na to wpływacie, więc generalnie, wiecie, no to z tym czasem to jest naprawdę różnie. Warto zawsze w kartach pytać o jak najkrótszy czas. Wtedy ta energia jest w stanie rzeczywiście się utrzymać i nie zmienić się pod wpływem jakichś tam elementów z zewnątrz, które no, w dniu codziennym są wokół nas i wpływają na nas, prawda? Więc no, nie sposób, żeby nic na nas nie wpływało w trakcie jak gdyby tego oczekiwania na to, czy to się zadzieje, czy nie. Ale tak, moi drodzy, tutaj jest bardzo, ale to bardzo duży potencjał na to, że Wy rzeczywiście do siebie wrócicie. I już tak wrócicie, przy takich kartach to mogę powiedzieć, że już tak wrócicie na stałe, że to nie będzie powrót i zaraz znowu jakaś sytuacja, tylko tutaj możecie już bardzo piękną relację, nawet docelową bym powiedziała, stworzyć. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, takie króciutkie czytanie. Tak jak powiedziałam na początku, powolutku nasza promocja dla singla, jakie masz przeszkody, jakie masz blokady, że w tym momencie jesteś w stanie właśnie singielstwa, no to jeszcze chwileczkę ta promocja będzie trwała. Ale tak jak powiedziałam dzisiaj, dla maksymalnie 8 osób mogę zrobić czytanie właśnie dla Ciebie konkretnie, indywidualnie na temat tego, czy wrócicie do siebie z konkretną osobą, której datę urodzenia i imię mi podasz. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Ja już wracam do czytań prywatnych. Pozdrawiam, Oliana.